Hej wszystkim! Dziś przychodzę do Was z filmem, o który parę osób poprosiło pod moim życiowym update, kiedy opowiedziałam o tym, że pracuję teraz w Google i zapytałam, czy chcecie może zobaczyć film na temat tego, jak to się stało, że, że tu pracuję i jak to się stało, że miałam wcześniej też staż w Twitterze. Ogólnie na temat rekrutacji i dostania się do tych firm. Zaproponowałam ten temat dlatego, że wiedziałam, że wszystkie rzeczy związane z karierą szeroko pojętą u mnie zawsze cieszyły się dużą popularnością. Także bez przedłużania, jeśli jesteście zainteresowane, to zapraszam. Od razu powiem, że to nie jest film, gdzie daję Wam pięć kroków, jak dostać się do, albo dziesięć kroków, jak dostać się do. Ja po prostu powiem Wam, co się stało w moim przypadku i jak ja trafiłam do tych firm. I może pomoże Wam to, jeżeli też celujecie w pracowanie w tych miejscach. Także zapraszam do oglądania dalej. Więc e, wszystko zaczęło się w roku dwa tysiące dziewiętnastym, kiedy to byłam na swojej wymianie studenckiej w Madrycie e, i szukałam stażu na wakacje, bo tak zazwyczaj jest, że jeżeli studiuje się przynajmniej w Anglii kierunek biznesowy, przed ostatnim rokiem kierunku robi się staż. No i ja się obudziłam trochę późno, bo zazwyczaj e, tego trzeba zacząć szukać okolicy października, listopada, czyli jakieś tam dziewięć miesięcy wcześniej. I ja szukałam, ale skupiałam się trochę bardziej na cieszeniu się swoim rokiem za granicą niż na aplikowaniu, więc obudziłam się w styczniu dwa tysiące dziewiętnastego z ręką w nocniku, uświadomiłam sobie, że nie mam żadnego stażu jeszcze na te wakacje. Jedyne, co wiedziałam, że chcę robić, to coś po prostu dość kreatywnego. I wtedy zobaczyłam na LinkedInie, bo to jest główna strona w Anglii do aplikacji do pracy, to jest LinkedIn i tego się używa najbardziej. Nie wiem, jak jest w Polsce, z tego co słyszałam, pracuj kropka p l jest taką stroną, gdzie się aplikuje na różne role, natomiast w Anglii jest to zdecydowanie LinkedIn. Zobaczyłam pozycję w Twitterze, zaaplikowałam. Okazało się, że nie pasuje do tej pozycji, ale rekruterka do mnie zadzwoniła, jak zobaczyła moje C V i powiedziała, że prawdopodobnie nadawałabym się na inny staż. I był to staż w dziale Global Content Partnerships. W dużym skrócie miałam trzy rozmowy kwalifikacyjne. W tych dużych firmach zazwyczaj to jest taki proces kilkuetapowy, który trwa nawet do kilku miesięcy i zostałam przyjęta. I to było dość takie randomowe, powiedziałabym, dlatego że nie szukałam specjalnie stażu w Twitterze, natomiast jak zobaczyłam ten staż i zobaczyłam, na czym on polega i jednym z zadań na przykład do, jeżeli chodzi o dostanie się, to było zrobienie filmu i ja pamiętam, na trzy dni w ogóle wyjęłam się ze społeczeństwa. Mógł być to film na temat jakikolwiek, co nas interesowało. Ja chciałam zrobić typowo ładny film, a że akurat byłam w Madrycie, to stwierdziłam, że dlaczego nie zrobić film z Madrytu. Polubili ten film i dostałam się. Ja byłam jedynym stażystą w tym dziale, natomiast byli inni stażyści w różnych działach. No i jak już byłam w Twitterze, to stwierdziłam, że praca w firmach technologicznych jest super i jest to coś dla mnie, przynajmniej na początku. Jak wiecie, ja zawsze chciałam pracować w modzie, albo w magazynach modowych, albo w czymś związanym z dziennikarstwem i ja wciąż chcę robić te wszystkie rzeczy, nie zrozumcie mnie źle, Ja w swoim życiu chcę pracować w bardzo wielu miejscach i nie chcę się ograniczać do jakby jednej ścieżki karierowej. Natomiast stwierdziłam, że na start e, kariera w technologii to jest to zdecydowanie dla mnie. Jeżeli chodzi o warunki pracy, jeżeli chodzi o możliwość rozwoju, o ludzi tam poznanych, o zarobki, wszystko mi pasowało. Więc e, po skończonym stażu w Twitterze, niestety mój zespół był cudowny, ale nie mieli e, miejsc, nie przyjmowali nikogo nowego do tego zespołu na stałe. Stwierdziłam, że zaaplikuję do Google'a. Zawsze była to firma, która mi imponowała. Kolebka innowacji, jeżeli chodzi o tak naprawdę wszystko, wszystkie dziedziny naszego życia. Zaaplikowałam, przeszłam trzy poziomy rekrutacyjne, no i dostałam się. Trwało to rok, albo prawie rok, jakieś dziewięć miesięcy zanim się dostałam, a zanim zaczęłam, dlatego że był COVID i rekrutacja była po prostu ostro wstrzymana, natomiast w końcu doszło do skutku. Więc co trzeba zrobić, żeby wylądować w firmie, niekoniecznie Google, niekoniecznie Twitter, w jakiejś firmie technologicznej? Może to być Facebook, może to być TikTok, może to być Instagram, Instagram jest częścią Facebooka. Teraz jest, znaczy już od dłuższego czasu jest duży boom na te firmy e, i dużo osób chce w nich pracować. Także co może Was wyróżnić, jak trochę ułatwić sobie dojście do tej pracy? Przede wszystkim najprostsza sprawa, często sprawdzać pozycje, na które te firmy rekrutują. W tych firmach działa to tak, że one mogą nie publikować pozycji na właśnie LinkedInie albo pracuj kropka p l, chociaż pewnie też to robią, ale warto bezpośrednio sprawdzać na stronie. Czyli sprawdzacie stronę Facebooka, na przykład wpisujecie w Google Facebook Careers, zależy gdzie chcecie pracować. Ja od początku wiedziałam, że ja chciałabym pracować w Londynie, także wpisujecie właśnie na przykład Facebook Careers London, pokazuje Wam się strona Facebooka z aktualnymi pozycjami, na które rekrutują i po prostu przeglądacie. Można przefiltrować bez doświadczenia, doświadczenie jednoroczne albo staż i to bardzo fajnie Wam pokazuje. Także to warto sprawdzać często, dlatego że te strony się bardzo szybko update'ują, bardzo często update'ują e, i nigdy nie wiadomo, kiedy rola, na którą akurat chcielibyście się zrekrutować, wyjdzie. A często jest tak, że te role są bardzo krótko ogłaszane. Jeżeli na przykład zgłosi się dużo chętnych i dużo z nich jest adekwatnych do roli, to te role się szybko zamkną. Także sprawdzajcie często, co tam jest grane. Dwa. Wspólny mianownik, który zauważyłam w Twitterze i w Google'u, jest to, że obie te firmy, jeżeli chodzi o rekrutację i przyjmowanie nowych ludzi, bardzo cenią sobie Twój charakter. Bardzo duży nacisk w tych firmach jest na sprawdzenie, czy charakterowo pasujemy do obecnego zespołu i w ogóle do wizji firmy. Te firmy, przez to, że są takie duże i funkcjonują w tak dobry sposób, muszą mieć jakąś misję, prawda? Jest duży nacisk na misję, jakakolwiek by to nie była. Jest spory nacisk na dopasowanie się charakterem, czy Twoja wizja i to, jaką jesteś osobą i to, jakie masz hobby i jaka jesteś dla innych ludzi, czy to pasuje do wizji tej firmy. Firmy i też zespołu. Zależy oczywiście od pozycji, ale tu, gdzie ja jestem, mało istotne jest, co się studiowało, a bardziej w jaki sposób się myśli, czyli sprawdzana jest nie wiedza, ale bardziej Sposób myślenia, szybkość uczenia się i tak dalej, bo o to chodzi. Każdy ma inne zaplecze i to jest super, bo to wprowadza taką różnorodność w zespole, ale kwestia, jak szybko się możemy nauczyć nowych rzeczy, jak szybko łączymy ze sobą różne fakty, jest zawsze bardzo doceniana i bardzo sprawdzana. Także powiedziałabym nawet, że im bardziej barwne i nie do końca związane z pracą doświadczenie macie, oczywiście do pewnego stopnia, tym lepiej. Z mojego doświadczenia zauważyłam, że te firmy bardzo lubią, jeżeli ma się bardzo barwne życie poza pracą. I ja zawsze podkreślałam, że mam kanał na YouTubie, jest to moja wielka pasja, ale też nie zawsze pracowałam w rzeczach związanych z marketingiem czy reklamą, bo na przykład spędziłam część swojego lata w Paryżu, robiąc staż na Paris Fashion Week, w szkole też, w sensie na studiach pracowałam w Fashion Society i organizowałam um, charytatywny pokaz mody. Także im bardziej macie jakby takie kolorowe życie poza pracą, im bardziej jesteście barwną osobą, tym lepiej. Ostatnia sprawa to jest może integralność i to, żeby po prostu być dobrą osobą. Dobrą osobą dla innych, osobą, która ma jakieś swoje wartości i zasady, osobą, z którą przede wszystkim inni będą chcieć pracować w zespole e, i którą po prostu fajnie przyjąć do swojej firmy. Mogą być różne zdania na ten temat, natomiast e, dla mnie zawsze jest ważne, żeby firma, dla której pracuję, albo ludzie, z którymi pracuję, mieli podobne wartości do mnie. Więc tak, w taki sposób wylądowałam obecnie w Google. Nie mówię tutaj o konkretnych uzdolnieniach, które powinno się mieć, bo to bardzo zależy od roli. W mojej roli ważne jest, żeby być trochę analitycznym, umieć rozmawiać z klientem, mieć dobry stosunek, dobre podejście do ludzi. Jest, ale tak jak powiedziałam, to bardzo zależy od tego, gdzie się rekrutujecie, na jaką pozycję. Ale to jest taki wstęp do tego, jak to się stało, że wylądowałam w Twitterze i w Google. Powiem Wam, póki co bardzo się cieszę, że tak się stało. Nigdy w życiu nie przypuszczałam, że będę pracowała w firmie technologicznej, nigdy przenigdy. No ale widzicie, jakie ciekawe życie pisze nam scenariusze. Yy, Słuchajcie, jak macie jakieś pytania, dawajcie znać, bardzo chętnie yy, odpowiem. Oczywiście na tyle, na ile mogę, bo przypuszczam, że nie mogę opowiedzieć wszystkiego o mojej pracy yy, na YouTubie. Natomiast trzymajcie się ciepło, jak zwykle zostawiajcie propozycje yy, nowych filmów w komentarzach i widzimy się za tydzień. Pa!